Witam, Maciej Idzik i zapraszam na wakacyjne wydanie programu Telewizji Sędziszów Małopolski.
18 sierpnia na polanie Kałużówka pod Dębicą odbyły się uroczystości patriotyczno-religijne upamiętniające 75. rocznicę akcji Burza i bitwy na tej polanie w 1944 roku. Uroczystości organizowane są w tym miejscu każdego roku w hołdzie walczącym o wolną ojczyznę, mówi wiceburmistrz Dębicy, prezes Zarządu Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Środowiska 5. Pułku Strzelców Konnych AK w Dębicy Maciej Małozięć.
75 lat temu na polanie Kałużówka w lesie na południe od Dębicy swoje walki stoczyło drugie zgrupowanie 5. Pułku Strzelców Konnych Armii Krajowej. Była to największa batalia, jaką stoczyły oddziały Armii Krajowej w okręgu krakowskim w czasie wzmożonej działalności dywersyjnej, a więc w czasie akcji Burza. Walki trwały przez 2 dni. 23 sierpnia żołnierze, którzy tutaj funkcjonowali w obozie, zostali ostrzelani przez baterie artyleryjskie, natomiast 24 sierpnia, więc w dniu następnym, Niemcy uderzyli z dwóch stron, bowiem partyzanci znaleźli się w okrążeniu między pierwszą a drugą linią niemieckiego frontu, więc wyszło uderzenie, które miało zepchnąć żołnierzy Armii Krajowej z tego wzgórza. I to, co zawsze podkreślamy, to to, że bitwa na Kałużówce, która rozegrała się tutaj 75 lat temu, była bitwą zwycięską, ponieważ żołnierze Armii Krajowej z obwodu Dębica, także spod obwodu Sędziszów Małopolski, spod obwodu Pilzno, którzy tutaj walczyli, zdołali obronić wzgórze 426, a więc wzgórze Kałużówka. I następnie żołnierze niemieccy przystąpili do odwrotu, do wycofywania. Natomiast zgrupowanie przez wiele tygodni ukrywało się w lasach w ciężkich już jesienno-zimowych warunkach aż do października i listopada 1944 roku.
Obchody od lat cieszą się dużym zainteresowaniem i stanowią żywą lekcję historii.
Bardzo cieszymy się z licznej obecności mieszkańców Dębicy, ale także całego regionu, całego powiatu dębickiego, ziemi dębickiej, Podkarpacia i Małopolski. Jak wspomniałem, jest to największa batalia stoczona w tej części okręgu krakowskiego, w okręgu krakowskim Armii Krajowej. Natomiast, szanowni państwo, w tym roku po raz pierwszy nie ma wśród nas uczestników tej bitwy, bowiem 2 sierpnia na cmentarzu Rakowickim w Krakowie pożegnaliśmy majora Jerzego Kruzenszterna, ostatniego żołnierza, który brał udział w tej bitwie. Natomiast żyją jeszcze sanitariuszki, które pomagały żołnierzom. Żyje jeszcze między innymi pani Barbara Łopuska, pseudonim Żbik, która w czasie wojny tutaj pomagała żołnierzom rannym, dostarczała koce z punktu sanitarnego właśnie dla żołnierzy, aby ratować ich w czasie tej bitwy.
Nie wyobrażam sobie, aby zapomnieć o takiej akcji, jaka była prowadzona na terenie Kałużówki. Organizujemy tu rokroczne spotkania, aby przypomnieć historię związaną ściśle z tym rejonem. Można się tylko cieszyć, że wśród spotkań są nie tylko tacy goście starzy jak ja, ale jest młodzież i dzieci. Nie wyobrażam sobie, aby zapomnieć o tej bitwie, która była bardzo istotna dla obwodu dębickiego.
Dla upamiętnienia 75. rocznicy akcji Burza na Kałużówce została odprawiona uroczysta msza święta, po której wspólnie odśpiewano hymn państwowy. Został odczytany również apel pamięci i oddano salwę honorową.
Marsz! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładu! Salwą! Pa! Ładu! Salwą! Pa! Ładu! Salwą! Pa! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń!
Na zakończenie uroczystości przedstawiciele władz z całego województwa oraz przedstawiciele różnych instytucji i organizacji złożyli kwiaty pod pomnikiem upamiętniającym żołnierzy Armii Krajowej. 3 dni potrwają Mistrzostwa Polski Juniorów i Młodzików w szachach szybkich i błyskawicznych w rzeszowskiej hali Podpromie, których organizatorem jest Towarzystwo Szachowe Skoczek w Sędziszowie Małopolskim.
Szachy szybkie, błyskawiczne, czyli tempo 15 minut plus tam 15 sekund i szachy błyskawiczne 3 minuty plus 2 sekundy. To są szachy bardzo szybkie. Organizujemy Mistrzostwa Polski po raz pierwszy w historii Podkarpacia. Taka impreza będzie organizowana na hali Podpromie. Jest to takie wyzwanie bardzo duże dla Skoczka, gdyż robimy to właściwie wspólnie z wiceprezesem Podkarpackiego Związku Szachowego Krzysztofem Skibą i we dwóch to wszystko musimy jakoś ogarnąć, a pracy jest ogrom.
No właśnie odnośnie tej pracy, bo chciałem nawiązać, że to duże przedsięwzięcie sportowe, organizacyjne, prawda?
Tak. Organizacyjnie to jest niesamowite przedsięwzięcie, zwłaszcza że już mamy zgłoszonych około 1200 uczestników, 12 grup wiekowych, 6 grup chłopcy, 6 grup dziewczynki od do 18 roku życia, od 6.
W mistrzostwach wezmą udział najlepsi zawodnicy z całej Polski.
A przy szachownicach zobaczymy całą czołówkę krajową w każdej grupie wiekowej, w tym zawodników z Podkarpacia, aktualnego wicemistrza Polski juniorów do lat 18, którym jest nasz wychowanek Antoni Kozak. Także będą zawodnicy z cała czołówka i będą też tacy słabsi gracze. Od nas z klubu wystartuje około 10-12 osób, juniorzy, juniorki. Mam nadzieję, że będą klub godnie reprezentować.
To pierwszy tak duży turniej szachowy organizowany na Podkarpaciu.
Ta impreza jest organizowana cyklicznie, a po raz pierwszy na Podkarpaciu. Przez ostatnie 2 lata była organizowana we Wrocławiu na hali Stulecia. 3 lata temu to był katowicki Spodek.
A w przyszłym roku to już nie wiemy, kto tam dostanie tę organizację. Jest to impreza cykliczna, jest najliczniejsza w Polsce i logistycznie chyba najtrudniejsza do opanowania.
Wśród młodych szachistów nie zabraknie reprezentacji Sędziszowa Małopolskiego.
Kto będzie Sędziszów reprezentował?
Kto będzie sędziszów? No najlepsi juniorzy, właściwie cała czołówka naszych najlepszych juniorów. Szans medalowych tam raczej nie przewidujemy, ale gdyby były jakieś niespodzianki, to byłoby to mile widziane. Będzie około 10-12 zawodników ze Skoczka Sędziszów.
Myślę, że byłoby dla was miłe, gdyby sędziszowianie byli tam i kibicowali swoim.
Oczywiście, że byłoby to miłe, na pewno będą rodzice tych naszych zawodników, ale zapraszamy serdecznie wszystkich. Impreza trwa od 30 sierpnia do 1 września. Tak nawet, żeby zobaczyć ogrom, to będzie około 600 szachownic. Z tego ze 100 szachownic będzie transmisja na cały świat online.
Specjalnie na tą okazję przygotowaliśmy pamiątkowe gadżety, mówi prezes sędziszowskiego Skoczka Robert Stefański.
Przygotowaliśmy kubki, które będą wręczane dla uczestników oraz przygotowaliśmy koszulki okolicznościowe z logo mistrzostw, oficjalnym logo mistrzostw, które jest na stronie internetowej. To jest ta promocja Podkarpacia. Mam nadzieję, że impreza się uda i może jeszcze kiedyś zorganizujemy coś podobnego na Podkarpaciu.
Mistrzostwa rozpoczną się w piątek 30 sierpnia. Zakończenie i wręczenie nagród odbędzie się w niedzielę 1 września. Wszystkich miłośników gry królewskiej zachęcamy do kibicowania zawodnikom z Sędziszowa Małopolskiego. Zakończyły się wakacje z kulturą 2019. W jej skład wchodziło wiele ciekawych zajęć dla dzieci, ale nie tylko. Ofertę przygotował Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Sędziszowie Małopolskim. W jej skład w lipcu wchodziły m.in. zajęcia dziennikarskie, wokalne, plastyczne, szachowe, zabawy ludowe dla dzieci, półkolonie Lego i zajęcia w bibliotece. W sierpniu w ramach wakacyjnej akcji odbył się rodzinny rajd rowerowy, a także zajęcia krawieckie igłą i nitką malowane pod okiem instruktor Barbary Czeladki. Instruktor Ewa Zima poprowadziła natomiast wesołe zajęcia teatralne.
Zajęcia są typowo warsztatowe, teatralne, czyli będziemy uczyć się kreatywności, rozwijać wyobraźnię. Spróbujemy troszeczkę też podciągnąć swoją odwagę, samoocenę. Dużo będziemy pracować z ciałem, ze świadomością ciała, są zajęcia pantomimiczne. Również będziemy się skupiać na tekście pod kątem interpretacji. Myślę, że to zaowocuje też w późniejszym czasie w konkursach różnych recytatorskich. No i mam nadzieję, że uda się też troszeczkę naszą grupę zintegrować, scalić, znaleźć nowe chętne osoby do Teatru Sędziszek.
W trakcie zajęć dzieci naprawdę dobrze się bawiły, a przy okazji szlifowały swoje aktorskie umiejętności.
Tutaj możemy się naprawdę fajnie zabawić. To są zajęcia, które naprawdę Dzięki temu jestem bardziej kreatywna, potrafię myśleć logiczniej i przede wszystkim mieć większą wyobraźnię.
Ja zawsze lubiłam takie rzeczy teatralne, lubiłam bardzo występować przed innymi, lubiłam uczyć się jakichś ról. Jest bardzo fajnie.
Fajnie mogę się pobawić z Julką, moją koleżanką. No i robimy różne rzeczy razem tu.
W sierpniu wystartował również kurs tańca dla przyszłych nowożeńców. Zajęcia poprowadziła instruktor, choreograf Edyta Winkowska.
Jest to nauka tańca ogólnie towarzyskiego, a przede wszystkim chyba ten pierwszy taniec, czyli walczyk, walc, salsa, samba, rock and roll. Są to tańce latynoamerykańskie i standardowe, które możemy wykorzystać do pierwszego tańca.
Kurs liczył 8 godzin nauki. Z oferty skorzystało 8 par. W skład wakacyjnej oferty Sędziszowskiego Domu Kultury wchodziły również czwartkowe dancingi dla seniorów, tańsze bilety w kinie Jedność oraz letnie pokazy kina plenerowego. Biblioteka w Klęczanach zorganizowała na koniec wakacji nie lada atrakcję dla swoich małych czytelników. Starszy bibliotekarz Dorota Paśniewska zabrała dzieci 27 sierpnia w prawdziwą piracką podróż.
W Bibliotece Publicznej w Klęczanach trwały zajęcia w pierwszym tygodniu lipca. Już wtedy zauważyłam, że dzieci bardzo interesuje temat piratów i zrodziła się w nas taka myśl, że spróbujemy zorganizować pierwszy raz w historii naszej placówki bibliopiknik piracki. I właśnie dzisiaj jesteśmy w trakcie realizacji tego przedsięwzięcia. Zabawa jest plenerowa, polega na tym, że dzieci ruszają z punktu biblioteka przez kolejne 10 punktów i tam odnajdują wskazówkę i podążają za nią, wykonując różne zadania. Punktem kulminacyjnym jest odkrycie skarbów w zakopanej skrzyni, no i oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, bibliopiknik, czyli piknik z książką, a także słodki poczęstunek.
Wszyscy uczestnicy zabawy zadbali o to, aby tego dnia wyglądać jak prawdziwi korsarze.
Bardzo miłym akcentem jest to, że dzieci się przebrały za piratów i stworzyło to taki nastrój bajkowy. Część strojów wypożyczyliśmy, korzystając z uprzejmości Biblioteki Publicznej w Sędziszowie, ale też większość dzieci zadbała o to, żeby w tym dniu bardzo ładnie wyglądać.
Przygotowania do tej wyjątkowej pirackiej imprezy trwały od lipca.
Było w nie zaangażowane bardzo wiele osób i przychodziły dzieci popołudniami, wykonywaliśmy dekoracje, girlandy, piniatę, mapę skarbów. Praktycznie każde popołudnie było zajęte i ja tylko byłam koordynatorem. Dzieci same z radością wykonywały powierzone im zadania.
Celem pikniku była integracja, dobra zabawa, podróż w krainę baśni oraz zainteresowanie dzieci tematyką piracką.
Tu jest fajnie, bawimy się, robimy fajne gry i zabawy. Jesteśmy piratami i szukamy skarbu. Jest w bibliotece piknik i ja nigdy nie byłam w takim pikniku, bo ja mieszkam w Anglii i nie ma w bibliotece tak. To jest fajnie i dobrze się bawimy i nikt nie jest smutny.
Ciekawe zadania, wskazówki, układanki i zagadki doprowadziły dzieci do tajemniczej skrzyni, którą same odkopały i otworzyły. W środku na małych poszukiwaczy czekały monety i słodkości. Po odkryciu skarbu dzieci zostały pasowane na prawdziwych piratów i otrzymały medale. Następnie zasiadły do stołu, gdzie czekał m.in. pyszny tort.
Tegoroczne wakacje zmierzają ku końcowi i wydawać by się mogło, że większość pomysłów, jak je spędzić, została już wykorzystana. Ale nie na osiedlu młodych w Sędziszowie Małopolskim. Pomimo że do rozpoczęcia roku szkolnego zostało już niewiele, to wśród najmłodszych mieszkańców wciąż nie brakuje radości i letniej beztroski. 20 sierpnia na Orliku Spółdzielnia Mieszkaniowa Lokatorsko-Własnościowa wspólnie z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Sędziszowie Małopolskim zorganizowali gry i zabawy dla dzieci.
Razem wpadliśmy na pomysł, aby coś dla dzieci na tych wakacjach zorganizować. No niedługo zbliża się szkoła, dzieci się trochę nudzą, więc dzisiaj miło spędzą czas. Celem imprezy, no wiadomo, jak każda impreza, no chciałabym, aby zintegrowała te dzieci, aby te dzieci nie siedziały przed telewizorami, przed komórkami w domu, tylko naprawdę aktywnie spędzały czas na świeżym powietrzu, fajnie się pobawiły, w radości, w miłej atmosferze.
MOSiR otwiera się na współpracę z różnymi organizacjami działającymi w Sędziszowie Małopolskim. Tym razem z takim pomysłem, aby zorganizować właśnie taki dzień pełny gier i zabaw, zgłosiła się pani Agnieszka Przywara ze spółdzielni tutaj mieszkaniowej. No i my oczywiście bardzo, bardzo spodobał nam się ten pomysł, dlatego przyłączyliśmy się do tej organizacji.
Tego dnia na sędziszowskim Orliku na najmłodszych mieszkańców czekało mnóstwo atrakcji.
Dla dzieci przygotowano szczególnie zawody sportowe, skoki w workach, twister, także zawody dla mam, tak? Zgadnij kto to. Mamy odgadywały, kto jest ich dzieckiem, mamy jadły jabłuszka zawiązane na linach. Fajnie się bawiły razem.
Była zdrowa rywalizacja, ale i współpraca w grupie. Trochę wysiłku, ale i dużo relaksu. Każdy maluch znalazł coś ciekawego dla siebie. To była kolejna okazja do integracji i wspólnej wspaniałej zabawy.
Dzieci mogą się bawić, mają dużo radości.
No i to nie chodzi tylko o nagrody, tylko żeby dzieci się fajnie bawiły.
Podobają mi się te zajęcia, bo nie muszę siedzieć w domu albo na placu zabaw, nie nudzę się po prostu. I to według mnie jest bardzo fajne, są różne konkurencje, są też nagrody, można się na przykład nauczyć grać w szachy, jest bieganie, jest ciepło, po prostu jest fajnie.
Każdy uczestnik gier i zabaw na sędziszowskim Orliku otrzymał od organizatorów upominek. Dzieci otrzymały artykuły szkolne, zabawki i słodycze.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sędziszowie Małopolskim zaprasza mieszkańców gminy na wspólne zakończenie tegorocznych wakacji 31 sierpnia na targowisku Mały Rynek przy ulicy Solidarności odbędzie się zabawa pełna atrakcji.
Planujemy zakończenie wakacji od godziny już 15. Będą dmuchańce, zjeżdżalnie, trampoliny dla najmłodszych. Bardzo ciekawą informacją jest, że te atrakcje będą całkowicie bezpłatne. Koszt wejścia na naszą imprezę to jest jedyne 5 zł, natomiast dzieci i młodzież do 18 roku życia wchodzi za darmo, a od godziny 19 zaczynamy tradycyjnie potańcówkę pod gwiazdami.
Sędziszowskie potańcówki cieszą się dużym zainteresowaniem mieszkańców.
Myślę, że potańcówki przejęły się bardzo dobrze, począwszy od pierwszej aż po trzecią, ponieważ odbyły się już trzy. Była naprawdę spora liczba osób, szacunkowo około 400, 500, także myślę, że pomysł spodobał się mieszkańcom Sędziszowa Małopolskiego.
Dla uczestników potańcówek gra DJ, który dba o to, żeby każdy znalazł odpowiednią dla siebie muzykę do zabawy.
Muzyka od lat 70., 80. po muzykę współczesną, tak aby właśnie każdy mieszkaniec miasta mógł znaleźć coś dla siebie.
Potańcówka na zakończenie wakacji nie będzie ostatnią w tym roku, informuje instruktor sędziszowskiego MOSiR-u Kamil Frysztak. We wrześniu zostanie zorganizowana jeszcze jedna tego typu zabawa. Przypominamy, impreza na zakończenie wakacji odbędzie się 31 sierpnia na placu targowym przy ulicy Solidarności w Sędziszowie Małopolskim.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji zaprasza wszystkich mieszkańców miasta i gminy Sędziszów Małopolski na zakończenie wakacji od godziny 15. Dmuchańce, trampoliny, zabawy i atrakcje dla dzieci, a od godziny 19 Sędziszowska potańcówka pod gwiazdami.
27 sierpnia w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Sędziszowie Małopolskim odbyła się 11. sesja Rady Miejskiej, w trakcie której podjęto 13 uchwał. Mówiono m.in. o utworzeniu spółki z ograniczoną odpowiedzialnością pod nazwą Przedsiębiorstwo Innowacyjno-Wdrożeniowe Geotermia Sędziszowska.
Uchwała, która powołuje spółkę z udziałem m.in. naszej gminy i przynajmniej na dzień dzisiejszy 8 podmiotów. Jest to kolejnym krokiem do pozyskiwania środków czy aplikowania na dofinansowanie, jeżeli chodzi o źródła geotermalne i ogrzewania naszej gminy, czy na początku budownictwa wielomieszkaniowego.
W związku z tym, że już na realizację większego zakresu niż odwiert, tylko odwiert badawczy, nie mogą składać jednostki samorządu terytorialnego takiego wniosku, natomiast mogą składać do Narodowego Funduszu Małe, średnie przedsiębiorstwa, więc chcieliśmy i chcemy powołać spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością pod nazwą Przedsiębiorstwo Innowacyjno-Wdrożeniowe Geotermia Sędziszowska. W związku z tym, żeby móc rozpocząć procedurę rejestracji tejże spółki, żeby ona mogła w chwili ogłoszonego naboru, ma być to nabór ciągły, więc nie nabór zamknięty, mogła taki wniosek złożyć. Wniosek, który byłby w systemie B plus R plus W, czyli badania plus rozwój plus wdrożenie. Wtedy można będzie pozyskać na tego typu finansowanie tego typu projektów dedykowanych właśnie geotermii 80% kosztów kwalifikowalnych. Pozostaje ten 20% wkład własny. Niemniej jednak tutaj chcemy też prowadzić i będziemy prowadzić i prowadzimy rozmowy, żeby być może udało się jako tą pierwszą dokapitalizować jeszcze czy z budżetu państwa, czy poprzez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej jako potencjalny być może udziałowiec również tejże spółki. W tym celu odbyliśmy spotkanie bodajże 2 tygodnie temu z podmiotami, które były zainteresowane wejściem do takiej spółki. Uczestniczyły również w tym seminarium, które było organizowane ponad miesiąc temu z udziałem profesora Jacka Zimnego, profesora z Akademii Górniczo-Hutniczej, dziekana tego wydziału, jak również profesora Strusia z Politechniki Wrocławskiej, którzy razem z tym swoim stowarzyszeniem tworzą konsorcjum Polska Geotermia. I ci przedsiębiorcy, którzy są wymienieni tutaj i spółdzielnie mieszkaniowe, jako organy wykonawcze, bo w takim zakresie mogli wtedy zgłaszać i zgłaszają w tej chwili akces do tejże spółki. Mówię o spółdzielniach mieszkaniowych czy spółce komunalnej, Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. Potrzebne są tutaj oczywiście zgody władz organów uchwałodawczych, w tym wypadku walnych zgromadzeń, więc gdyby się zdarzyło, tak przynajmniej jest opinia prawna tutaj, że któraś z tych trzech, czy z innych przyczyn firm, które tutaj wymienionych, nie będzie mogła przystąpić do tejże spółki, po prostu do niej nie przystąpi w chwili jej zawiązywania, bez potrzeby zmiany tejże uchwały. Takie spotkanie odbyło się z tymi zainteresowanymi firmami. Ustaliliśmy wspólnie, bo to jest wspólny jeden głos, po oczywiście dyskusji, że ten kapitał założycielski i wkład w kapitał założycielski poszczególnych podmiotów, które wyrażają chęć przystąpienia do tejże spółki, będzie to 10 tysięcy złotych porówno na razie, tak żeby móc przejść tą procedurę podpisania aktu notarialnego, później złożenia Wszystkich dokumentów do KRS-u, jej rejestracji i niezbędnych rzeczy, które są potrzebne i z tych kwoty 80 czy 90 tysięcy w tej chwili móc realizować te najbardziej potrzebne dokumenty i je finansować. Natomiast oczywiście później, jak już ta spółka zostanie powołana, takim zamiarem jest jej dokapitalizowanie, czyli określenie już takich właściwych udziałów w tejże spółce, w zależności od tego, jak dany podmiot, który chce realizować się w tym podmiocie gospodarczym, będzie, jakim wkładem będzie chciał do niej przystąpić, jaki wkład będzie w sumie potrzebny do realizacji tego, mam nadzieję, ważnego przedsięwzięcia, którego cena kosztorysowa, bo tego chyba nie powiedziałem, to jest około 45 milionów złotych.
Podczas sesji radni podjęli również uchwałę dotyczącą interesów nauczycieli pracujących na terenie gminy Sędziszów Małopolski.
W związku ze zmianami w kodeksie i karty nauczyciela naturalnym jakby jest podjęcie uchwały i tutaj radni mają obowiązek podjąć na dodatki, które będą otrzymywali ci nauczyciele.
Cały program sesji dostępny jest na stronie internetowej Urzędu Miejskiego, informuje przewodniczący Rady Miejskiej w Sędziszowie Małopolskim Marek Pająk.
W zakładce sesja tam jest szczegółowo opisane, jakie uchwały zostały podjęte, a ja oczywiście zapraszam zawsze do biura rady w poniedziałki między godziną 15 a 16.
Przypominamy, wszystkie sesje Rady Miejskiej transmitowane są na żywo na kanale YouTube Urzędu Miejskiego.
Od 1 do 15 września będzie można składać wnioski o stypendium szkolne na nowy rok szkolny 2019-2020. Wypełnione druki będą przyjmowane w Samorządowym Centrum Usług Wspólnych przy ulicy Księdza Maciąga 5 od poniedziałku do piątku w godzinach pracy jednostki.
Wnioski należy sobie pobrać albo w szkołach, albo na stronie Urzędu Miejskiego, będą też do pobrania na stronie Samorządowego Centrum Usług Wspólnych i wraz z załącznikami pełny wypełniony wniosek należy złożyć w Samorządowym Centrum Usług Wspólnych w Sędziszowie Małopolskim.
Wnioski można składać, jeśli miesięczna wysokość dochodu na osobę w rodzinie ucznia nie przekracza kwoty 528 zł netto.
Należy przypomnieć, że jest to dochód, jaki rodzina uzyskuje za poprzedni miesiąc, czyli jeżeli składamy do 15 września, no to dochód z miesiąca sierpnia, dochód netto, to jest najważniejsze.
Na co mogą być przekazane, wydane pieniądze ze stypendium szkolnego?
Pieniądze ze stypendium szkolnego można przeznaczyć sobie na zakup artykułów szkolnych, na zakup Plecaka, na zakup stroju gimnastycznego. Można też, jeżeli szkoła organizuje wyjazdy, wycieczki szkolne, czy wyjście do kina, czy wyjście do teatru, też można sobie takie zaświadczenie ze szkoły wybrać i też można skorzystać do stypendium szkolnego. Wszystkie dodatkowe zajęcia w szkołach językowych, w szkołach muzycznych, to też kwalifikuje się do stypendium szkolnego. Szerszych informacji można uzyskać w Samorządowym Centrum Usług Wspólnych.
Jak prawidłowo rozliczać się z otrzymanego stypendium?
Jeżeli takie stypendium uczeń dostanie, w decyzji będzie napisane, do kiedy ma złożyć rachuneczki. Składa nam te rachuneczki, po weryfikacji wypłacane są pieniążki na konto wskazane we wniosku przez rodzica czy przez osobę pełnoletnią, która składała taki wniosek.
W rodzinach, gdzie dzieci uczących się jest kilkoro, na każde z nich należy złożyć osobny wniosek. Stypendium nie przysługuje przedszkolakom i studentom. Stypendia szkolne w gminie Sędziszów Małopolski należą się dla uczniów zamieszkałych w gminie Sędziszów. Wnioski o przyznanie stypendium szkolnego można pobrać na stronie internetowej www.scuw.sedziszow-mlp.pl, na witrynie Urzędu Miejskiego lub w sekretariatach szkół podstawowych. Szczegółowych informacji można uzyskać w Samorządowym Centrum Usług Wspólnych w Sędziszowie Małopolskim pod numerem telefonu 17 745 82 42. Dziękuję za uwagę i przypominam, że nasz program możecie Państwo zobaczyć również na naszej stronie internetowej pod adresem www.sedziszoftv.pl, kanale YouTube i Facebook.